Cześć kochani! Dzisiaj przedstawię Wam 10 zdjęć zrobionych w idealnym momencie. Nie zapomnijcie o subie i dzwoneczku, a jak już to zrobiliście, to pochwalcie się o tym w komentarzu w zamian za serduszko ode mnie. Zaczynajmy. Numer 10. Pewnie wielu z Was słyszało o pierwszym lądowaniu człowieka na Księżycu w 1969 roku. Jak widzimy na załączonym zdjęciu, teraz każdy może chyba tego dokonać. Numer 9. Zdjęcie zrobione dosłownie w idealnym momencie. Spójrzcie na cień tych dwóch osób przechadzających się chodnikiem. Ciekawi mnie tylko, czy to był zamierzony efekt, a jeśli tak, to ile zdjęć musiał wykonać ten fotograf, żeby uchwycić taką chwilę. Numer 8. Na kolejnej fotce mamy chłopaka posiadającego chyba jakieś super zdolności, wszakże nie każdy potrafi popisać się umiejętnością chodzenia po wodzie. Jeśli macie troszkę cierpliwości, to też możecie spróbować zrobić takie ujęcie, wrzucić na fejsa i fame w szkole murowany. Numer 7. Słyszeliście zapewne, skąd się biorą dzieci. Część z Was była może nawet na bajce Bociany, więc wiecie, o czym mówię. Na tej fotce została utrwalona chwila z realizacji zamówienia. Oj, gdyby to było takie proste. Numer 6. Widzieliście mój odcinek o największych psach świata? Ten chyba bije je wszystkie na głowę. Ta zabawna fotka może troszkę namieszać w głowie. Tak naprawdę piesek znajduje się bliżej aparatu, dając taki oto efekt. Jeśli macie ochotę, to sami możecie spróbować strzelić takie zdjęcie, robiąc ze swojego pupilka prawdziwego giganta. Numer 5. To zdjęcie naprawdę ciężko wytłumaczyć. Jedno jest pewne. Zostało zrobione w idealnym momencie. Gdyby to była kobieta, to może starałabym się zrozumieć tę sytuację. Jest w ciąży, odeszły jej wody i za chwilę na świat przyjdzie cudny bobasek, a przeciwnik z drugiej drużyny szybko przybiegł z pomocą. Problem w tym, że na zdjęciu jest dwóch facetów. Macie jakiś pomysł, co oni tam majstrowali? Numer 4. Jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna. Na pierwszy rzut oka widzimy tu dwugłowe zwierzątko. Ale jak zapewne wszyscy widzą, na zdjęciu znajdują się dwa psiaki, a nie jeden. Ustawiły się w tak zabawny sposób, dając taki oto efekt. Numer 3. Jesteś na wakacjach i prosisz kogoś, żeby strzelił ci sweet focie z twoimi najlepszymi kumpelami. Ustawiasz się do zdjęcia, aż tu nagle z wody wypływa płaszczka, która za wszelką cenę też chce znaleźć się na tym zdjęciu. Nie wiem jak wy, ale ja chyba piszczałabym z przerażenia. Numer 2. Mając takiego kompana przy boku, już nie będziemy musieli martwić się o rozpałkę do grilla. Ziejący ogniem piesek załatwi całą sprawę. Taki efekt na zdjęciu jest pewnie dziełem przypadku, ale sami przyznajcie, wyszło naprawdę zabawnie.
Numer 1. To chyba najgorszy koszmar ludzi jadących tą kolejką. Wytłumaczenie, że ten pan w białej koszulce chciał się podzielić szejkiem z McDonalda, jakoś do mnie nie przemawia. Jednak widzę, że pasażerom na tylnych siedzeniach to nie przeszkadza i ze smakiem wciągają kolejne porcje tego orzeźwiającego napoju. Na koniec pozdrawiam Elisa, Wiktorię Wronę, Itachi 102, Klaudię Szymańską oraz Klarę Kisiel. Buziaki dla wszystkich moich subskrybentów i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam!